Szampańska zabawa, do tego alkohol, fajerwerki, no i o tragedię nie trudno. Przez całą sylwestrową sobotę i niedzielę do godziny 6 rano straż pożarna w całym kraju miała co robić. Strażacy interweniowali 1865 razy, ugasili 1044 pożary. To aż o 340 takich przypadków mniej niż w poprzednim roku. W sylwestrową noc w całym kraju ranne zostały 34 osoby, 3 zginęły. Strażacy odnotowali także 143 fałszywe alarmy. Ostatnia noc 2016 roku była w Zielonej Górze spokojna. Nie obyło się bez kilku drobnych incydentów, a strażakom najbardziej utkwił w pamięci akrobata z ulicy Wyszyńskiego. Mężczyzna na balkonie prawdopodobnie popisywał się przed znajomymi. W konsekwencji przeleciał przez barierki, ale na szczęście nie spadł na ziemię, a po prostu piętro niżej.
Na ulicy Wyszyńskiego doszło do nietypowego zdarzenia, gdzie jeden z mieszkańców spadł z trzeciego piętra z balkonu na drugie piętro, nie mógł stamtąd zejść. Strażacy przy użyciu drabiny mechanicznej ściągnęli nieszczęśnika tutaj na parter i przekazali pogotowiu.
Oprócz tego wydarzenia w kilku miejscach od fajerwerków zapaliły się przedmioty zostawione na balkonie lub śmietniki, ale nie były to groźne zdarzenia.
Strażacy w tym dniu gasili pożar pojedynczego drzewa, pożar sterty oraz pożar folii na balkonie, gdzie folia zapaliła się od wystrzelonego fajerwerku.
Policjanci podkreślają, że Sylwester na drogach przebiegł bardzo spokojnie. W całym kraju doszło do 65 wypadków drogowych, w których zginęło 7 osób, a 86 zostało rannych. Policjanci zatrzymali 151 nietrzeźwych kierowców.